Dobra. <laughs> Chipsy cebulowe, oczywiście lejsy.
Ja uwielbiam rejsy.
Najlepsza przekąska. Oczywiście nie mogło zabraknąć rogalika Seven Daysa kakaowego.
Czekolada.
Uwielbiam od lat. <laughs> Cheetosy keczupowe. Najlepsza przekąska. Mam nadzieję, że to przyciągnie trochę więcej osób <laughs> na tego live'a.
Topujemy, topujemy.
Princessa. Biała krówka, bardzo dobry baton. Mam też tutaj batona zdrowego, Purella, truskawkowa beza. Oprócz tego Prince Polo, słony karmel. Patrycja, słony karmel, najlepszy.
Ja uwielbiam słony karmel.
Wiem.
Ja lubię wszystko, co ma słony karmel. Może jakiś haul zakupowy będzie mały? Żebym ja przyciągła tą publikę.
<laughs> Też cebulka, ser. Mam dwie paczki.
Zobaczcie, kupiłam właśnie w Konieczynce pomarańcz. Taką dużą pomarańcz.
Mam tutaj galaretkę Frugo.
Popatrzcie.
Owocową.
Mam gorzką czekoladę. Proszę, cztery procent firmy Weder.
Czekolada Milka orzechowa. <laughs>
Firma Weder, popatrzcie, o! I krakersy moje ulubione.
Mus jabłkowy z Kubusia.
Popatrzcie, krakersy moje ulubione. Super.
Ja nie lubię chlebów.
Lajkonik.
Skittles owocowe. Szokobonsy, moje ulubione cukierki. Kinder Crispy, jeden z najlepszych batonów ostatnio.
Ja nie mam batonów.
Pierrot.
No i jeszcze kupiony tonik z jaj, o. Nie może tego kosmetyku zabraknąć ogórek.
Mus gruszkowy z Tymbarka.
Pycha, ja lubię musy.
Tuńczyk. <laughs>
O.
Brzoskwiniowy mus z Kubusia. Lubiś, miś.
Niam, niam, niam.
<laughs> Sok. Mandarynka, jabłko.
Będzie, będzie z pięćset czy trzysta osób, to wam pokażę haul zakupowy z apteki mojej babci.
Jeszcze mam tutaj jednego Pierrota. Malina mięta Tymbark. Fajna przekąska z Nesquika. Nesquik Snack.
Mus, gruszka, banan, winogrona z owsem. Rafaski, Ania, dzięki. Kolejny mus, jakiś nowy.
Ja mam gorzką czekoladę bez cukru.
Pomarańcza, banan, jabłko, kalamansi. Sok, pomar- sok jabłkowy. Coca-Cola to jak zawsze.
Jeśli mnie gnoje, nie denerwujcie, bo ja zaraz czat wyłączę i się skończę Dorado.
Mam tutaj <clears throat> proteinowy shake truskawkowy.
Miam, miam, miam.
Czekolada z magnezem z Wedla, mleczna.
Pan S też lubi mleczną czekoladę jak ty.
To super. Zupa grochowa.
<laughs>
Zupa rosół z makaronem, pieczarkowa, z grzankami. Mus tymbark, arbuz, aronia, jabłko. <laughs>
Ja pokazałam mały haul zakupowy, pomarańcze, gorzką czekoladę, lajkonik.
No to jest fajną przekąskę, czekajcie chwilę.
A jakbym była w aptece, to bym wam pokazała z apteki haul zakupowy.
No, ja mam aptekę chodzę.
To, to babcia by musiała TikToka nagrywać, żeby był haul zakupowy.
Ile już tu mam z apteki, widzisz?
Ja widzom pokażę z apteki, niech przyjdą na ten haul zakupowy. Popatrzcie z apteki. Lekarstwa nie moje, a mojej babci. Prezentuję pierwsze pudełko. To są inhalatory na astmę. Czy dobrze mówię, czy źle?
Tak.
To są inhalator numer dwa.
I to numer trzy, to już pokazałaś.
Inhalator numer trzy. Takie sama paczka.
Mhm.
Numer cztery inhalator.
No.
Numer pięć. I numer sześć. Mamy sześć sztuk tych inhalatorów.
No.
No i właśnie taki haul zakupowy apteczny.
Mamy, moi drodzy.
A ja później jak, a później jak ja kupię, to wam pokażę herbatę miętową. I wam pokażę jeszcze ten Accidenti na tym urządku.
Bardzo lubię z Almette, serek kremowy, wiejski. Bardzo dobry jest. I ta fajna przekąska, ser z paluszkami chlebowymi o smaku pizzy, Kiri.
Mniam, mniam, mniam.
No mój haul zakupowy był większy, dużo większy.
Mój troszeczkę mniejszy. Ja wam pokażę, jak będę mieć banana lub borówkę amerykańską albo, albo truskawki. Ja lubię truskawki.
Ale ogólnie bardzo lubię ostatnio te musy z Tymbarka, są przepyszne ogólnie. Wszystkie, co są z Tymbarka, są takie dobre. Jest ten pomarańczowy, a najbardziej z tych wszystkich jeden arbuzowy.
Ale tego jestem ciekawa, zaraz muszę to dzisiaj zjeść. Tej przekąski z Nesquika.
Dobra, to i...
Jeszcze jeden haul zakupowy przeoczyłam. Woda niegazowana pięciolitrowa.
O Boże, wody.
Też mam bardzo dużo wody mineralnej w domu, chyba z trzydzieści zgrze- tych yy, butelek.
Ale taką pięciolitrową piję niegazowaną. Moi kochani, taką wodę piję niegazowaną. Już poznaliście mój haul zakupowy. Bo w Dubaju szczęście nie ucieka, po Dubaju...
Bo w Dubaju szczęście czeka, bo w Dubaju radość nie ucieka.
Co?
Dubaj miasto marzeń i pięknych wrażeń.
No nigdy nie byłam, co?
Ja już tam będę całkiem niedługo.
Mateusz Pieszyński...
I faceta sobie poderwę, a co?
<laughs> Mateusz Pieszyński mówi, że to sztuczny ten Dubaj.
<laughs> Karolina, niby trochę lepiej, ale jednak w myślach, no, ruina, smutek, niepewność.
Pana Ema w myślach.
Co miałam dobrego na obiad? Nie jadłam <laughs> dzisiaj.
Topujemy, topujemy, dziękuję.
Obiad był taki, że nie lubię, więc nie jadłam. Hmm. A zdajesz sobie sprawę, ci zrobiłam pewien krok dla własnego dobra, bo już miałam dość tego lekceważenia i tym razem wyjątkowo ja zablokowałam jego wszędzie. Co ty na to?
Dobrze, bardzo dobrze.
Chcę dać mu czas na przemyślenia, wiesz. Taka cisza. A co on sobie myśli? Powiedziałam mu, co o tym wszystkim myślę. Takie traktowanie to jest podłe. I wiesz, ja chcę naprawić relację, a ktoś mnie cały czas ignoruje, nie odpisuje, dla innych ma czas. I ja mówię, kocham to, że ty tak ciągle udajesz takiego zajętego, nie masz czasu, zabiegany, a cały czas się świeci zielone światełko, jest aktywny. Więc kogo ty chcesz zrobić balona, mnie?
A ty powiedziałaś jeszcze w dupie masz taką miłość.
No zależy mi na nim, nie powiem, że nie, ale to, co on robi, jest niedopuszczalne już naprawdę, bo to już któryś raz z kolei. Ja po prostu chciałam, wiesz, spotkać się z nim za jakiś czas, y, omówić wszystko w cztery oczy, a jak on za każdym razem pogrywa ze mną, robi jakieś live'y i to wiesz, to nie jest taka, to nie jest taka rozmowa z tymi mm, hejterami, wiesz, że on sobie pogada, tylko po prostu widać, że kpi ze mnie, drwi.
A ja się dowiem, co on na twój temat pierdoli. Ja się dowiem...
Moment, moment, folklor, czego on nie chce? Powiedz mi, czego on nie chce. Kontaktu ze mną, skoro ze mną rozmawiał, pisał jeszcze niedawno, ostatnio? Co ty to? Coś mu się nagle zmieniło.
On chyba to kurde pod content zrobi, żeby mieć większy zasięg. Frajer jeden.
Karolina tu mówi bardzo dobrze, olej go zupełnie, on z ciebie robi wariatkę. No w pewnym sensie tak.
Tak. Robi z nią wariatkę, robi z niej sfrustrowaną kobietę i chorą psychicznie, że za nim lata.
Ja chcę dla niego dobrze, ja mu życzę szczęścia, oczywiście, że tak. Tylko że szkoda, że teraz nie mogę być częścią tego jego życia, skoro za każdym razem takie coś.
No właśnie, to jest, to jest porąbane.
No ale z drugiej strony no, mówicie, że kpina, tak? Mówicie, że kpina, drwina, coś tam. Ale tak, za rękę mnie trzymał, przytulał, buziaczki słał, uśmieszek był. Byliśmy tam razem, spędzaliśmy miły czas, gadał ze mną godzinami codziennie, a teraz nagle mu się odwidziało coś i pogrywanie za każdym razem.
A na urodzinach jak cię obejmował, kurde.
To działa tak, to działa tak, moi drodzy. On wraca, kontaktuje się ze mną i odnawiamy tą relację, po czym on jest miły, udaje, potem trzyma dystans, coraz mniej odpisuje, w ogóle się nie odzywa znowu, znika. A wtedy ja mówię, Boże, co się dzieje? Żyję w takim ciągłym napięciu, gdzie on jest, czemu nie odpisuje, przecież mi tak na nim zależy, no nie? I zadaję sobie pytanie, co się dzieje? Przecież nie pokłóciliśmy się, no nie? I nagle później bum, jest live, promuje się moim kosztem i gdyby nie ja, nie miałby żadnej publiki prawdopodobnie, kilka osób na krzyż, więc niech mi będzie wdzięczny.
W ogóle by nie miał. I by miał, i by miał przerąbane, gdybyś mu promo nie zrobiła.
Mam już tego dosyć, rozumiecie? Jeżeli ktoś jest ciągle tak traktowany, ghosting, karanie ciszą, to idzie zwariować, serio, bo myślisz, co się dzieje, dlaczego ta osoba cię tak ignoruje ciągle? Dlaczego? Nie wiesz, sam nie wiesz, na czym stoisz.
No właśnie.
I właśnie, Karolina, masz rację. Ten rysownik najpierw sam do niej pisze, a potem robi z niej wariatkę, że to ona go napastuje. No.
On ją napastuje, raz pisze, raz nie pisze. Sam
Ja się cieszę, tak? Ja się cieszyłam, kiedy on do mnie pisze, dzwoni, bo znaczy, że coś tam zrozumiał. Ale czemu chwilowo? Czemu po chwili znowu jest ten sam schemat? Jak tłumaczyłam, on jest niezrównoważony psychicznie, im dłużej o nim myślisz, mówisz... Być może. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja powiem tak, bardzo mi się spodobał. Miał coś w sobie takiego urzekającego, nadal ma. Ale co ja mam zrobić, jeżeli tak mnie traktuje? Daj sobie spokój, trzeba mieć swój honor. No tak, ale uczucia nie idą, yy, wiecie, w parze z logiką. Dostał blokadę, niech, niech teraz pomyśli trochę nad swoim zachowaniem i zrozumie, co stracił, albo kogo stracił. Chyba. Biedny chłopiec to jest, ojeju, jak mi go szkoda, biedaczek, no.
Ja dobrze mówię, bo tutaj nie ma żadnych dram, tylko mówimy, że Eryk się bawi kosztem Klaudii, siedzi sobie z niej, a wy mówicie, że, że dramy szukamy. Chcemy wyjaśnić tą sprawę. My nie szukamy żadnych dram, my nie chcemy takich większych zasięgów jak inne twórcy.
Powiem ci tak, powiem wam tak. Ja jestem, byłam gotowa do tego, żeby ochronić tą znajomość przed social mediami, żebyśmy po prostu byli tam w kontakcie poza tym, a jeżeli on odpierdala takie akcje, to się denerwuję znowu i po prostu mówię prosto mocno, tak jak wyglądało to, a on robi ze mnie jakąś durną, tak?
Dziękuję.
Kiedy sam, nie wiem, chce ze mną rozmawiać, a później mnie zostawia znowu na lodzie.
Dziękujemy.
Dlaczego? I jeszcze ludzie tam idą i mówią mu jakieś bzdety. Nie widzą tego, jak mnie traktuje? Dlaczego tak jest?
Jeszcze z niej szydzi, jeszcze z hejterami jej w dupę obrabia. Wy myślicie, że to jest takie przyjemne?
No właśnie.
Żeby ją hejtowali, ją, ją wyzywali?
Jest, jest bliska osoba twojemu sercu, z którą spędzasz tyle czasu, żywisz do niej uczucia, a ten ktoś się traktuje jak jakąś ścierę przy ludziach, idzie na, na swojego live'a i śmieje się z ciebie? To jest normalne? Dominik, Patrycja, wszyscy znajomi potwierdzą, że on był ze mną na randkach, prawdziwych randkach, a jakby coś, to on nic do mnie nie czuł.
Był, prawda, był, był.
Zwykły znajomy podobno. No.
Prawda, był, był. Bo na moich urodzinach tak świetnie się bawiliście.
Ja jakoś, wiesz co, jak na znajomego, zwykłego znajomego, to za szybko i za często do mnie się przytulał, co? No.
Spierdalaj, Kaśka, nigdy nie zejdę ze sceny i nie odejdę z internetu. Wal się na ryj, dziewczyno.
Patrycja, Patrycja, pamiętasz jak napisał w Księdze Gości, że poczuł do mnie coś więcej, a później wyparł się i powiedział, że, powiedział, że on był pod wpływem alkoholu, kiedy w ogóle wtedy nic nie pił jeszcze, no debilizm.
Dzięki mnie. Debilis jeszcze ciebie jak traktuje. Jeszcze ci tu by obrabiał hejterów, albo ty z Dominikiem do niego piszecie, a on wasze screeny hejterom udostępnia.
Moich prywatnych rozmów. A on sobie nie zdaje sprawy, że jestem załamana.
No właśnie.
Załamana jestem tym wszystkim, myślę dużo o tym i wiesz, to szkoda mi tej relacji, bo mimo wszystko było między nami świetnie swego czasu, a teraz nie do poznania człowiek, ja nie wiem, kto to jest. Trzy róże jeszcze potrzebne.
To nie to słuchaj. To słuchaj. To słuchaj, on wasze screeny pokazuje hejterom i dzikowemu dzikowi Magdzie Kini. Te, te, tej założycielce, tej założycielce, co założyła w Obromskie Wyderki na, na, na jak to się nazywa, na tym Facebooku.
No tak, ja powiedziałam.
Grupę, która ci obraża.
Dziękuję, Mati. Yy, tak, pierwsza rzecz. Jeżeli rysownik chce sobie robić jaja, to niech sobie robi z siebie jaja, niech pójdzie do lasu z dzikiem i niech tarza tę, tę gębę fałszywą w tym błocie. Kończyło się.
<laughs>
On chciał wykorzystać twój fame. No chciał, wykorzystał, trochę tam obserwatorów mu przyszło i to tyle.
Dziękuję za czapkę.
I na tym kończymy promocję.
Dziękuję za czapeczkę, to było miłe. On chciał fame, on chciał tylko się popisać, on chciał, on chciał, on chciał wyższych zasięgów i bez to cię wykorzystał dla zasięgów.
Ja nie wiem, na to nie pozwolę na to, żeby ktoś... Tak, nawet byłam pierwszą osobą, która widziała jego samochód, w sensie jedną z pierwszych. Pokazał mi. Tak, rozmawiałam z nim ostatnio, tak.
A niech, a powiem ci tak, a niech kurde mu w samochodzie opona kurde się przebije, to dostanie karma za swoje.
Eryczku, Eryczku, przestań do mnie dzwonić. Nie mam czasu, nie mam czasu na rozmowę. Pip. Twój czas już minął, od dziś jesteś moim wrogiem. Przemyśl to albo wiesz, na drzewo.
<laughs>
Ludzie mówią do kosza z nim, kłamca.
A bo żałuję, że cię znałam, aha, żałuję, że, uf, że kochałam, aha, żałuję, że ufałam, aha, ponieważ jesteś żadnej łzy, nie chciałeś wierzyć im, żałuję, że cię znałam, aha, żałuję, że ufałam, aha.
Zaraz pewnie znowu, zaraz pewnie znowu ten ktoś...
Że kiedyś zostaniesz całkiem sam, jakby i bez żadnych szans, całkiem sam, tak jak kiedyś ja, całkiem sam.
Tak, Dominik, tak, Dominik, mam nadzieję, że Mateusz, z którym idę na spotkanie w sobotę, będzie trochę lepszy i bardziej szczery, mam nadzieję.
My trzymamy za ciebie kciuki, Klaudia.
O, dobrze, nawet nigdy nie potrafił powiedzieć wprost, że cię nie chce, bo furtka otwarta i rozrywka zapewniona. Tak, niby tam mówił, że nie chce z nią kontaktu, że to koniec, po czym parę dni minęło i dał mi szansę kolejną. To świadczy o tym, że myśli o mnie, a przy otoczeniu wstydzi się przyznać do tych uczuć. Eryk, no niestety, taka prawda, ja to wiem.
Eryczku, to taka prawda, że ty się boisz uczuć? Poczekaj, jeszcze mam do niego piosenkę zaraz.
Już nie jedna osoba, już nie jedna osoba mówiła, że, że on coś tam czuje do mnie, jakieś tam uczucia żywi do mnie, tylko że się wstydzi przyznać przy publice. I wymyśla tak, wiesz.
Jak to było? Poczekaj, Klaudia, to będzie tak. O, Eryk, straciłeś Klaudię. Może cię to wreszcie nauczy, że miłości nie można odrzucić, że miłości nie można odrzucić.
Ten, ten cały rysownik nasz, to on ma jakiś, jakąś taką, wiesz co, tendencję do podrywania i gadania z, z babami starszymi, które mają dzieci i, mę- i mężów.
I żonatymi. I żonatymi. I żonatymi.
No.
To jest, powiem ci tak, naprawdę nie chcę brudzić, ale powiem to, nie mogę się powstrzymać.
Mężatkami starszymi.
To jest taki kurwiarz, że woli żonate.
O nie, no tak to nie. Nie obrażam Eryka, ja go szanuję, ja go szanuję w dalszym ciągu.
No. <laughs> To jest taki babiarz i lover, lover boy.
Ale ja wiem tylko jedno, nikt tak jak ja nie pokocha cię nikt, tak jak ja nie potrafi nikt cierpieć. A właśnie, bo Eryk ostatnio y, mówił, że ma dziewczynę, no i właśnie ja się go pytam, co tam u twojej dziewczyny? A, no przecież przypomniałam sobie, zapomniałam, że ta dziewczyna istnieje tylko tutaj, w jego głowie, w marzeniach.
<laughs> To jest, to jest taka wymyślona dziewczyna.
Tak. <laughs>
Ryczkowi się, kurde... Ryczkowi brakuje, kurde, już wymówek.
Tak, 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 tak. On na serio kogoś ma. Samego siebie i te swoje kłamstewka. Ale mnie wkurwił, no. Po, po raz kolejny mnie zranił.
On jest kłamliwy bałwan, a to jest go co inaczej. Kłamliwy kurczak.
Zrobimy z niego drób.
<laughs> Tu ma, tu ma, tu ma, to jest kłamliwy kurczak.
No ale po co pogrywać z kimś w taki sposób? No, będę tak długo to robiła, aż w końcu zrozumie i dotrze do niego, w jaki sposób mnie traktuje.
Dziękuję. Dziękuję.
Może w końcu ludzie też mu przemówią do rozsądku, bo widzę, że no, nic nie trafia, nic.
W stanie zapalny Eryk byle jak Klaudię potraktował i lata do pani M.
Szósty raz to samo, szósty raz mnie ghostuje.
Pociesz ją, pociesz ją proszę, stanie zapalny, pomóż nam, pociesz ją proszę.
Szósty raz.
Stan zapalny się pyta, co się stało.
A właśnie, patrz, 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 to jest najlepsze. Słuchaj, patrz. Nie chcę z tobą kontaktu, słyszysz? Nie chcę z tobą rozmawiać, nie chcę z tobą nic wspólnego. To jest koniec między nami. Ale moment, moment, co ty teraz robisz właśnie? Rozmawiasz ze mną, czyli masz kontakt, kłamco. Co ty robisz w ogóle? Co ty gadasz?
Stan zapalny Eryk byle jak Klaudię potraktował, tak od stopy i się bawi jej uczuciami Eryk. Eryk to przegina. Eryk to jest, jak to powiedziała Grażyna, Eryk to jest pizda, nie facet.
Kozak w necie, pizda w świecie.
No właśnie. Byli, tak byli, nawet to nie...
Ale powinien, powinien, ale tak, dobra, no ja nie jestem idealna, tak? Tu i ówdzie mam za dużo, nie jestem idealna, są piękniejsze kobiety ode mnie, ale tak, jestem popularna. Jeżeli on chce faktycznie tego fejmu, to bym mu pomogła i to bardzo. Miałam też y, zamiar go wtedy wziąć na TikTok Awards, ale on wtedy nie chciał do mnie się odezwać, więc stracił zaproszenie na fajną galę. Mógł się pokazać tam, poszpanować trochę, jak to on. No ale cóż, nie to nie.
Ja zaraz odpowiem stanowi zapalnemu.
Później chciałam go, chciałam Warsz- Sławek, dzięki. Chciałam go w Warszawie zaprosić do hotelu, na mój koszt, do Novotelu wtedy, bo chciałam się z nim spotkać. Też mnie zignorował, nie odpisał, olał. Trudno, jego strata.
Stanie zapalny spotykali się, wyglądali, byli w sobie zakochani, byli w siebie patrzeni jak w obrazek, byli papuszkami, nierozłączkami. Szkoda, że ciebie nie było na moich dwudziestych piątych urodzinach, bo byś ich zobaczył razem, jak się przytulali w objęciach Klaudii i Eryka.
No między nami było coś fajnego, tak? A teraz się wypiera wszystkiego po raz kolejny.
Było, było.
I po co? Po co? Dla takich zasięgu, jak on ma, ta, ta, takiego chłopów, potrafi mnie zdradzić po raz kolejny, olać?
Przytulali się, całowali się, nawet nawet ją trzymał za rękę, dotykał w stanie zapalny, a nawet przytulał do jego futra.
Oj, Karolina, on nigdzie nie pójdzie, nigdzie, bo na niego też dużo mam. <laughs>
I oni tak ładnie się przytulali i tak pięknie razem ze sobą wyglądali, a on to wszystko zrobił.
Znaczy, no ja powiem tak, on bardzo mnie zaskoczył wielokrotnie. Dawał mi jakieś upominki zawsze, był uprzejmy, jak już coś powiedział, to coś zrobił. Na początku znajomości, nie? Gadaliśmy godzinami, było miło, przyjemnie, dogadywaliśmy się świetnie. I wielokrotnie mi mówił, że brakuje mu mnie, że jestem y, wspaniała, że mu zależy, pitu pitu. I co teraz mam z tego? Wielkie gówno. Tylko mnie kompromituje y, publicznie i robi sobie jaja ze mnie przy moich hejterach. I dla mnie to jest jak nóż w serce, rozumiecie? Jak nóż w serce. Bo jeżeli na kimś ci zależy, to nie robisz takich cyrków w internecie.
Nie robisz.
I ja to teraz mówię po to, żeby ludzie zrozumieli, jaka jest prawda, bo chyba sobie nie zdajecie sprawy, co jest. Nie chcę z nią kontaktu żadnego, to jest koniec. Nie, no nie chcę. A gada ze mną, tak?
Yy, właśnie karanie ciszą drugiego człowieka to jest przemoc emocjonalna. Czy zgadzacie się ze mną? Właśnie, chcielibyście zobaczyć jakieś te yy, z wakacji pamiątki.
Dziękuję za perfumy.
Jedna z takich ładniejszych, ta oto piramida. Ona jest z Tunezji. I tu jest taki piękny wielbłąd z perełkami, z takimi monetami.
Dziękuję, dziękuję. Mua. Mua.
Tutaj z Sycylii.
Dziękujemy.
I mamy z Los Angeles, z Venice Beach od Dominika.
Ja też ci witam masz obserwację.
Mam taki piękny magnes kota z Malty.
Wszystko was doceniamy i dziękujemy za to, że jesteście na tych naszych live'ach.
I na przykład taki magnes z Egiptu.
I dziękuję za wasze wsparcie, za pogodę ducha, którym nas otaczacie na tych live'ach. I dziękujemy wam za piękne te różyczki, które nam wysyłacie. I za te piękne różowe kwiaty, które nam wysyłacie, różyczki. Bardzo piękne te kwiatki.